Witajcie moi drodzy. Dzisiaj jest już po walentynkach. Mam nadzieję, że spędziliście je w bardzo przyjemny sposób i że był to miły dzień dla Was. No, my <laughs> mimo ambitnych planów niestety spędziliśmy wczoraj na naprawie drukarki, ponieważ nie uwierzycie, wpadł mi długopis do podajnika papieru i tak się zablokował, że musieliśmy całą drukarkę <laughs> rozkręcić i by go wyciągać. Ja podziwiam Andrzejka, że ma tyle cierpliwości i ani razu się nie zdenerwował. Chociaż było widać, że już go to zaczyna męczyć, no ale zrobił mi tą drukarkę. I spędziliśmy dzień tak właściwie spokojnie i nigdzie nie byliśmy. Może i nawet lepiej. <clears throat> Także będę swoją piątą rocznicę wspominać na naprawie drukarki. Ale to nic. Wszystko jest w życiu po coś, więc to też musiało być chyba po coś. Jeszcze wczoraj miałam taka byłam zmęczona, nie wiem, czy też to odczuwacie, <clears throat> tą pogodę. Ja bardzo nie umiem się jakoś dostosować. Jestem mocno napięta, mocno jakaś taka zalękniona i wczoraj jeszcze odsypiałam dość długo. No nie wiem, bardzo się czuję taka zmęczona. Nic mi nie jest, jestem w miarę zdrowa, mam apetyt, wszystko jest ok, ale to zmęczenie po prostu mnie wykańcza. I też nic nie mogłam zrobić. <clears throat> Jakoś tak ciężko mi się zebrać. W niedzielę jeszcze z Andrzejkiem zrobiliśmy sobie zegar z tacy. Ja kupiłam na Allegro mechanizm do zegara i wskazówki. Można je kupić za chyba 6 zł. Kupiłam więcej, żeby ta przesyłka nie była taka droga, więc mam zapas na następne zegary. Za mną zegar, który kiedyś już Wam pokazywałam. To jest zegar z patyczków na tekturze, zwykły zegar taki, nie wiem, z Pepco, z Ikei, jakiś Perfect Quartz, ale wyszedł bardzo fajnie. Jeszcze jest, akurat nie mam baterii, ale jest z LEDami, więc czasem świeci taką poświatą jak krzew ognisty. No a w niedzielę zrobiliśmy zegar z tej tacy, którą pokazywałam Wam, że znaleźliśmy na śmietniku. Szukałam na nią pomysłu. No i wyszło coś takiego.
Bardzo minimalistyczny zegar z mechanizmem z tyłu. Zastanawiam się, czy to robi tutaj cyferki chociażby na te kwadranse, na południe, na połówki i z boku. Jeżeli by były, to myślałam o kamyczkach, żeby już tej natury surowej nie niszczyć jakimiś sztucznymi literkami, cyferkami. I tak to wygląda. Wydaje mi się, że jest ok. Jeszcze mam tą podłużną tacę, ale jest bardzo wąska i na zegar tak za długie są wskazówki, więc tylko na razie ten jest zegarem. Nie wiem, czy go dobrze widać, chyba tak. Jest godzina 7, jak widzicie. No i to jest jedyna praca, którą zrobiłam. Andrzejek troszkę coś tam działał przy moich lampach, podłączał mi elektryczne kabelki, więc tylko wystarczy klosze podopasowywać i może już jakąś lampę w końcu zrobię z tych moich zaległych prac. Dzisiaj moja stylówka. O, widzicie, zapomniałam o najważniejszym, stylówka. Nic nowego, nic specjalnego. Mój sweterek z ażurowym tutaj dołem. Troszkę mi się tutaj coś wyciągło. Nie. I ja go podpięłam. I spódniczka w kwiaty, ołówkowa. Troszkę zaczęła latać, bo była w sam raz, ale okej, trzyma się. Jak najwyżej to jakiś pasek będę musiała albo gumeczkę wstawić, ale na razie nie trzeba. Więc myślałam, żeby go puścić luzem, ale ja lubię, jak jest taki paseczek w środku. Byłabym bardzo długa, gdybym to zostawiła bez paska. No i tak sobie dzisiaj wyglądam. Przy szyi nie mam nic, ponieważ mam swój ulubiony golf z różyczką. Stwierdziłam, że muszę ich mieć więcej, <laughs> żeby móc moje koronki zakładać, bo porobiłam dużo koronek, takich właśnie na golfy, na szyjki, ale nie mam golfu. <laughs> Takie naszyjniki, wiecie, pokazywałam Wam chyba, nawet na Instagramie jest chyba kilka wystawionych. Mam teraz maszynę, więc mogę je ładnie wykańczać. Wystarczą dwa guziczki i piękna ozdoba na szyję. Jeżeli nie widzieliście, to powiedzcie, to Wam jeszcze raz pokażę w którymś z następnych filmików.
No i co, moi drodzy? Lecimy dalej z tym życiem, nie? Nie mam dzisiaj jakiegoś tam przesłania, ponieważ trochę jestem wyłączona ze świadomości. Miałam w ogóle jakieś koszmary dzisiaj bardzo nieprzyjemne i trochę mnie one martwią, że to taki prorocze sny. No ale nic, no. Będzie co będzie. Niczego nie mogę ani przyspieszyć, ani spowolnić. Uważam, że mamy tam jakieś swoje przeznaczenie i co ma być, to będzie. Czasem można je zmienić, bo nasze przeznaczenie jest już gdzieś tam z góry zapisane, ale istnieje możliwość, żeby to trochę ponegocjować z Bogiem. I można to zrobić za pomocą modlitwy, jakiejś intencji, którą byście chcieli zmienić <clears throat> w swoim życiu i da się. Myślę, że karma swoją drogą, a możliwość zrobienia czegoś innego niż było nam zapisane swoją drogą. Więc tyle na temat mojej filozofii dzisiaj. Naprawdę jakaś jestem dzisiaj nieobudzona. Jest zimno, bo jutro będzie pełnia księżyca. Mówiłam chyba Wam, że to będzie wilczy księżyc, ale nie, ja się pomyliłam. To będzie śnieżny księżyc, z tego co wyczytałam. Śnieżny księżyc w lwie. Jakiś dość mocny układ <clears throat> planetarny. Ja się na astrologii tak bardzo nie znam, interesuję się nią, ale tak tylko pobieżnie. Dla mnie temat jest głęboki i trudny. No ale czasem coś tam złapę, jakiś tekst, to się z Wami dzielę. No, dziękuję Wam za życzenia walentynkowe. Andrzejek też pewnie by się przyłączył, ale śpi, jeszcze chrapie tam mocno. Na którymś z filmików ja sobie siedzę, mówię do Was, a on chrapie i to wszystko słychać. I często jak ktoś, kto jest nowy i ogląda moje filmiki, dodaje komentarz, czy tam ktoś chrapie. Tak, chrapie mój Andrzejek. Aha, pytaliście o ciasto. Ciasto wyszło, było bardzo dobre. Andrzejek się nie mógł doczekać. Jeszcze ledwo wyciągnęłam z piekarnika, nie wiem, czy 10 minut minęło, Andrzejek już leci z talerzykiem, z kawałkiem ciasta i czeka, aż trochę ostygnie. Ja mówię, będzie ci brzuszek bolał, jak zjesz takie ciepłe ciasto. A on tak się tylko uśmiechnął i mówi, nie będzie, nie będzie. <laughs> No i tak, i takie to mam przeboje z moim Andrzejkiem.
No i co, moi drodzy, no, zaczynamy dzień. Trzeba go jakoś przeżyć, przetrwać. I tyle, nie? Mam nadzieję, że wszystko u Was w porządku, że nawet jak macie jakieś problemy, to się z nich zbieracie. Tego Wam życzę. Nie wolno za dużo rozmyślać o problemach, trzeba rozmyślać o wyjściu z sytuacji. Będzie może łatwiej. Nie jest to proste, bo większość z nas oglądających mnie zakładam, że są podobni do mnie i są bardzo wrażliwi emocjonalnie i nawet wczoraj tak rozmyślałam nad tym, że <clears throat> wrażliwość ma swoją cenę, że jesteśmy emocjonalni, wrażliwi. To jest fajne, ponieważ widzimy piękno i kolory tego świata, ale dostrzegamy również brzydotę, która nas boli. I każda taka sytuacja, w której jest problem, której ciężko nam się odnaleźć, bardzo przeżywamy i bolą nas później głowy często, bo to jest napięciowy ból głowy, albo czujemy to w brzuszku. <clears throat> Żołądek też lubi pobolewać, jak mamy duży stres. Żołądek jest od trawienia życia, <laughs> czyli jedzenia. I właśnie on bardzo często się buntuje w momencie dużego stresu. Kurczy się, boli, jakby ktoś igły wrzucał. No i jeszcze klatka piersiowa też bardzo mocno reagujemy tutaj jakimiś uściskami w klatce piersiowej. Musicie się oddychać i ją wyprężać, bo my się często garbimy. Te problemy nas tak przytłaczają, że się garbimy, a płuca są ściśnięte, wszystko jest pościskane i nie możemy oddychać, a oddech jest bardzo ważny, więc moi drodzy, starajcie się jak najczęściej ćwiczyć odcinek piersiowy, żeby rozciągać te mięśnie przyżebrowe i lepiej Wam się będzie oddychać, bo będziecie spokojniejsi. Jak będzie więcej tlenu w organizmie, w mózgu, to będą Wam wpadać lepsze pomysły i rozwiązania danego problemu. Więc <clears throat> Więc to takie ćwiczenie na dziś. Rozciągamy sobie klatkę piersiową. W jodze jest takie fajne ćwiczenie, możecie je stosować właściwie wszędzie, że bardzo mocno ściskamy tak jakby łopatki, jakbyśmy chcieli złapać między łopatki kartkę papieru i przytrzymać. I wytrzymujemy tam około 10 sekund i popuszczamy. Oczywiście robimy to na wdechu i wypuszczamy na wydechu. Rozluźniamy po prostu mięśnie. Także świetne ćwiczenie relaksacyjne, bardzo Wam polecam. Sama je stosuję. <clears throat> Jeżeli macie ściągnięte klatki piersiowe, to będziecie czuli takie zmęczenie, że ten oddech będzie tak, jakbyście się przebiegli. Ale to jest normalne, ponieważ wszystko się napręża i no po prostu się zmęczyliście tym ćwiczeniem i tyle. I trzeba go po prostu cały czas powtarzać, żeby w końcu poczuć, <clears throat> że możecie oddychać pełną piersią. Ok, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Życzę Wam oczywiście miłego dnia i ubierzcie się cieplutko, bo przy pełni księżyca jest zimno przeważnie. Pełnię księżyca mamy zawsze koło połowy miesiąca, więc warto sobie zapamiętać, że w tym czasie będzie na pewno jakieś pogorszenie pogody i czasem też sprawności intelektualnej, psychicznej i możemy być rozdrażnieni albo nie będziemy mogli spać, więc to jest normalne. Nie przejmujcie się, po burzy wychodzi słoneczko, więc jeszcze raz Wam <clears throat> życzę wszystkiego dobrego i trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam Was serdecznie.